Siemaneczko, ludziska, z tej strony wasz host, Max nie umie grać w kolejnym odcinku Heavy Raina. Zaczynamy w jakimś centrum handlowym, zobaczymy, co będzie dalej, może będę wołał Sean. Bo chyba to jest moment, w którym się woła Sean! <laughs> Ale nie wiem, zobaczy się. Ua, ea, ia, ua, i, ua. Heheha, heheha. Skończmy tą fajną sielankę, bo zaczyna mnie drażnić. Je. Jestem taki mokry. I ten clown. <laughs> Dobrze, że nie McDonaldowy clown.
Chcę się rozejrzeć za jakimiś butami dla Shona. Popilnujesz Jasona? Obiecuję, to nie potrwa długo.
Nie ma sprawy.
Ale Sean zaginie.
Poczekamy na ciebie, prawda, Jason?
Chodź, kochanie.
Że to jakieś spoilery, bo ja nie wiem. <laughs> Ja tylko... O nie, czekanie aż wyjdzie. Co ten bot robił? Łyku, łyku, łyku? <laughs> Okej. Jason!
Jason! Jason!
Jason!
Jason!
Jason! Jason!
Jason!
Jason?
Jason!
Jason?
Jason!
<laughs> Ja myślałem, że to Sean zaginie, a to Jason był.
Jason! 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 Jason!
Facet się na mnie gapił.
Jason! Jason, nie możesz nigdzie sam chodzić, dobrze? Jeszcze się zgubisz w tym tłumie.
Tato, kupisz mi balona? Bardzo proszę. Tato, no proszę, kup mi.
Dobrze, kupimy ci balon.
Super!
Siemka! Jak cię na imię?
Jason.
Jaki balon byś chciał, Jason?
Ten czerwony.
Trzymaj! $2, proszę pana.
Jason, zaczekaj, zaczekaj na tatę, synku! Zgubisz mi się!
Spokojnie, czerwony balon. O nie, jestem z tych facetów, co trzymają drobne gdzieś po kieszeniach i nie wiedzą gdzie. <laughs> Ja nie, ja zawsze mam w odpowiedzi.
Reszty nie trzeba.
Nie, Jason!
Żeby nie było można spokojnie przymierzyć butów. Gdzie jest Jason?
<laughs> Tak jak ktoś zaciął.
Był tu jeszcze przed chwilą. Kupowałem mu balon, odwróciłem się na chwilę, a on zniknął.
Zniknął? Jak to możliwe, że zniknął?
Zostań tu. Poszukam go. Zaraz wrócimy.
Okej, mamy.
Jason! Jason!
O, zaczyna się akcja.
Jason! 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 Jason!
A, numer będzie działał? Nie, no muszę jedynka tak.
Jason! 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 Szybko, muszę zejść na dół i to już, inaczej zgubię go w tłumie.
Poczekaj, najpierw nauczę się...
Ten czerwony... Jason! Jason!
<laughs>
Jason! Jason! Jason!
Ej, uważaj!
Jason! Jason!
Ej, co ty wyprawiasz?
Jason!
Jest.
Jason!
Ej, uważaj, dobra?
Jason! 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 Jason!
Ej, gościu, odbiło ci?
Jason!
Co jest?
Jezu, Jason, ale napędziłeś mi strach. Jason! Jason!
Ej, gościu! Ej, co ty wyprawiasz?
Jason! Jason!
Ej, uważaj, dobra? Ej!
Jason! Jason!
Ej, Kolo, uważaj no!
Cholera. Cholera! Jason!
Tato!
O nie! Będzie katastrofa!
Nie!
Jason! Jason! <laughs> O mój Boże, nie! Nie! Nie, Jason! O Boże! Nie! O mój Boże, nie!
Uff.
Nie!
Trochę zbyt realistyczne jak dla mnie. Współczuję. Można powiedzieć. I co dalej? Jason! <laughs> No, zmieniło się rodzaj. Teraz zaczynamy tak naprawdę prawdziwą grę. <laughs> No dobra. Tak. Sony był wydawcą, a Quantic Dream Production producentem gry. Bardzo, bardzo fajny taki wrzucone te napisy tak jakby w taką tą smutną scenerię. To jest fajne, to jest dobre. Przede wszystkim to nieczęsto się zdarza. Jeżeli faktycznie zdarzyło się coś jeszcze jakimś innej grze, to możecie pisać w komentarzach, w której jeszcze dodatkowo. Heavy Rain. Ciężki deszcz. Albo ulewa, o. Choć randomowi ludzie. Jason is no more? Mam tak rozumieć? Że mamy już jesteśmy w najważniejszej scenie. <laughs> Najbardziej sławnej scenie. Nie, Scott Jason, producent. <laughs> Spoko muzyczka w tle jest. Ciekawe, czy to będą też tak jak w Detroit, czy tylko będzie to skupione się na tym głównym bohaterze, czy będzie mieć innych bohaterów, tak jak było podobnie. Jak na razie tu pokazują nam jakiś różnych jakieś postacie, może będą ważne, może nie. W sumie bardzo zbliżone do teraz niedawno pogody też takiej właśnie, że jest chłodno, choć lato, ale pada deszcz, nie? Coś w tym stylu. Ta dzielnica przemysłowa w tle, nie? Z tą autostradą.
A, 2 lata później. Można tak traktować jako takie przyspieszenie czasu. Muszę chyba tu... O, teraz jest Sean.
Cześć, Sean.
Cześć, tato.
<laughs> No tak, bo po takim kryzysie, no to faktycznie byłoby... Wszyscy byliby cicho. Stop it. Get some help. <laughs> Bo to się jeszcze będzie końcówka tej sceny całej, nie? Brum, brum do domu. Gdziekolwiek, gdzie mnie teraz, nie wiem, może zmienili miejsce. A, faktycznie. Gdzie indziej mieszkają. Chcieli się przeprowadzić, tamtego domu nie dało się już wytrzymać dłużej. Jaki normalny telewizor ma u góry kliknięcie, żeby włączyć? O, spoko animacja. Okej, to mi tak, nie. 4.
Sean jeszcze nie odrobił lekcji.
Tak, przekąska, zadanie domowe, kolacja, spanie. Ech. Lista przygód normalnie. Która jest? 5:00 po południu? To chyba czas na przekąskę mi się wydaje. Piwko, orange juice. Oczywiście moje ulubione soki. Muszę, aha. No.
Tylko wyłącznie sok.
Pora coś zjeść. Może Sean zgłodniał?
To się go spytaj.
Pora coś przekąsić. Jesteś głodny?
No nie wiem, trochę.
Chodźmy zobaczyć, co mamy w lodówce.
Origami killer? A dlatego ten origami jest, dobra. Badań ofiary zabójców z origami policja potwierdziła, że modus operandi pasuje do zabójcy z origami.
Mamy jeszcze czas. Potem zajmiemy się pracą domową.
Skręt. Party. Poćwiczę sobie, bo dawno nie było. Dobra. <laughs> W kosza nie umiem grać, nigdy nie umiałem, więc...
Ściemnia się. Lepiej włączę światło.
Co w ogóle tutaj mamy? Aha. Drugie wyjście, dobra.
Sean będzie u Grace w ten weekend. Chyba nie może się doczekać, aż zobaczy mamę.
Aha.
<laughs> I wychodzimy, ale szczędność.
Sean, odrobimy pracę domową?
Tato, proszę, mogę jeszcze pooglądać telewizję? A lekcję potem, dobrze?
Myślę, że powinniśmy się od razu wziąć do roboty, żeby mieć to z głowy. A teraz weź plecak i usiądź w kuchni. Pomogę ci.
Tu mam włącznik. <laughs> Okej. Poczekaj, tylko twój tata musi się jeszcze nauczyć, jak chodzić. No, nareszcie się mu udało. <laughs> Bardzo precyzyjny trzeba być. Nic nie mogę zrobić, dobra. Mogę tylko to gapić się.
Tato, skończyłem. Mogę obejrzeć telewizję?
Okej.
Tylko rzucę okiem. No nieźle. Widzę, że się postarałeś. Możesz iść.
Dobra, przynajmniej jedną z głowy mamy. Siódma, a której to było? Ósma bet.
No, masz jeszcze godzinę. Mogę podejść tam bliżej?
Co powiesz na to, żebyśmy się trochę pobawili?
Wolę obejrzeć telewizję.
To co? Pogadasz ze mną trochę?
Ale o czym?
Nie wiem, o tobie, o twoich kolegach, o tym, co słychać.
Nic ciekawego.
<laughs> Byk, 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 byk. Spoko animacja. Bardzo ładnie zrobiona. Właśnie.
Chyba przeziębienie cię łapie. Sprawdzę, czy mamy w domu jakieś lekarstwo. No dobra, Sean, czas spać.
Co? Ja nie chodzę tak wcześnie spać.
Racja, jest jeszcze dosyć wcześnie. Wrócę do ciebie, jak przyjdzie pora. Zrobić ci coś na kolację?
Pewnie, tato, jestem bardzo głodny.
No dobra, to zobaczę, co mamy. Zawołam, jak będzie gotowe.
Piwo. <laughs> Roasted chicken. A, weźmy pizzę na standard. Każdy chyba lubi pizzę. Dobra. Teraz mikrofalówka. Tak. Pip, pip będzie. <laughs> No. No. <laughs> Naciskam. Może moja... Albo ja nie umiem, albo moja myszka nie umie.
Chodź już wreszcie, Sean. Jedzenie gotowe.
Już idę.
A ja nie wiem. Dobra pizza, kurde, gorąca. Co ja będę robił? A W. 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 S. Weź to odłóż. <laughs> No to... I zaraz włączy się smętna muzyka? Nie. Tak. <laughs> Najwidoczniej nasz główny bohater nie jest głodny. No to tak. <laughs> Kto normalny je pizzę nożem i widelcem? <laughs> Tak w ogóle na to spojrzałem i tak... O nie, nożem, widelcem pizzę? O, już się zaczyna. A tak niebezpiecznie jest jeść. A mogę zrobić coś takiego, tak? Mogę być dziwny. Tak, mogę być dziwakiem.
A jak tam, synku, w szkole? Miła to nauczycielka?
Jest bardzo w porządku, tato.
No dobra, Sean, czas spać.
Nie chce mi się spać. Mogę jeszcze zostać.
Tak.
Dobrze, możemy jeszcze trochę posiedzieć.
<laughs>
Tylko nie mów niczego mamie, dobra? No dobra, Sean, czas spać.
Co? Ja nie chodzę tak wcześnie spać.
Dobra.
No już, marsz do łóżka.
Nie chcę się wstać.
Nic ci się nie stanie, jak raz pójdziesz spać wcześniej.
Jesteś niedobry! Chcesz się mnie pozbyć, żeby mieć spokój. Nienawidzę cię.
I wyparował. Czekaj, obejrzę, co tam jest. Okej, to jest pewnie moja sypialnia. Faktycznie. No tak poeksploruję sobie, nie? To jest to? Jakiś składzik. A nie, jego pracownia, dobra. Obrót? O tak.
Zostaw mnie, nienawidzę cię!
Bolesnie. Bo... O cholera. Where I am? O nie. O nie. O nie! <laughs> CCN. Okej. Po tych dziwnych scenach mi się wydaje, że to jest też idealny moment na zakończenie odcineczka. Zobaczymy się w następnym <laughs> odcineczku. Na dole wszystkie linki w opisie, tam karty będziecie mieć. Suba i lajka zostawcie, mam nadzieję, że wam się podobała ta gra. Ja jestem troszeczkę przerażony, więc muszę iść. Cześć, czołem, pa następnego. Pa, było fajnie.